Szanowni Państwo, witam na kanale 63-421. Dzisiaj nie w kolejnym odcinku programu Ze sztuką w tle. Dzisiaj taka sytuacja wyjątkowa. 7 marca na terenie sołectwa Boguchwałów doszło do pożaru, w którym ucierpiały dwie młode kobiety. W tym momencie są w szpitalu. No i właśnie dzisiaj kilka zdań w tym temacie z moim gościem, dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury w Przygodzicach, Robertem Kaczmarkiem, który koordynuje akcję pomocową. Witaj, Robercie.
Cześć Marcinie. No tak jak wspomniałeś, 7 marca na terenie sołectwa Boguchwałów w budynku gospodarczym doszło do zaprószenia ognia, a następnie pożaru, w którym ucierpiały dwie kobiety. Na początku córka Sandra zajęła się, ogień zajął jej rzeczy, zauważyła to mama, usłyszała, wybiegła, próbowała wydostać córkę z tego pomieszczenia, też się zajęła tym ogniem. Obydwie zdejmowały te palące się rzeczy na dworze, no i doszło do bardzo znacznych poparzeń całego ciała. Obydwie walczą o życie. Jedna w Krakowie, druga w Siemianowicach Śląskich. No i tutaj apel do Państwa, aby pomóc dziewczynom. Działamy dwutorowo, proszę Państwa. Z jednej strony to zbiórka pieniędzy na stronie Fundacji Warto Żyć dla Kogoś, dla kogoś.pl. Tam jest dedykowana zbiórka dla Sandry i Beni. I właśnie tutaj już ludzie zaczęli te pieniądze wpłacać. Uzbieraliśmy kilkanaście tysięcy, ale tych pieniędzy jest potrzeba dużo, dużo więcej. Z drugiej strony w najbliższą niedzielę, 19 marca,
Czyli nie dzisiaj.
nie dzisiaj, za tydzień w niedzielę, odbędzie się koncert charytatywny połączony z akcją poboru krwi. Początkowo miała być to tylko akcja poboru krwi, ale stwierdziliśmy, że chcemy zrobić coś więcej. No i okazuje się, że ta krew będzie również potrzebna Sandrze, dlatego apel do Państwa, abyście w niedzielę od godziny 10 do 14 byli w GOK-u i tą krew oddawali dla Sandry właśnie, która tej krwi będzie potrzebowała bardzo, bardzo dużo. W kolejnych godzinach będą się koncerty charytatywne, kiermasze, licytacje, wszystko na rzecz właśnie dziewczyn. Swoje uczestnictwo potwierdził na przykład Krzysztof Prusinek, który wygrał trzecią edycję programu The Voice Senior, przyjeżdża prosto z Warszawy. Następnie na przykład Nikola Kawała, półfinalistka programu Mam Talent. No i inne zespoły, z którymi prowadzimy rozmowy, przyjadą do Przygodzic. I w związku z tym, drodzy Państwo, dzisiaj właśnie w niedzielę o godzinie 15 w sali wiejskiej w Boguchwałowie odbędzie się spotkanie ze wszystkimi osobami i instytucjami, które chcą w tym wydarzeniu pomóc. Dlatego jeżeli Państwo czujecie się na siłach, jeżeli chcecie włożyć swój wkład w to przedsięwzięcie, zapraszamy dzisiaj od godziny 15 do sali wiejskiej w Boguchwałowie.
Drodzy Państwo, również w swoim imieniu zapraszam serdecznie do Gminnego Ośrodka Kultury w Przygodzicach. Nie w tę niedzielę, tylko w kolejną od godziny 10.
Warto pomagać, ja myślę, że też jest to, można powiedzieć, takie nasze tutaj dobro gminne, że takie instytucje jak Gminny Ośrodek Kultury w Przygodzicach, jak Fundacja Warto Żyć dla Kogoś, która działa na terenie naszej gminy, po prostu są i które niosą pomoc potrzebującym. Tak naprawdę też w sumie do końca nie wiemy, co nas w życiu spotka, co na nas czeka. I myślę, że taka świadomość tego, że są takie instytucje, które chcą nieść pomoc, które niosą pomoc bezinteresownie, no to jest wielka wartość. Także dziękujemy za uwagę i do zobaczenia 19 marca.
Do zobaczenia.